Tym razem do przetestowania od firmy WOMAR dostaliśmy unowocześnione wersje nosidełek ergonomicznych Eco i Eco Design. Czym różnią się te nosidełka od poprzedniej wersji? Zasadniczo dwoma elementami. Przedstawię je na przykładzie nosidełka Eco Design. Przede wszystkim zostały zmienione klamry mocujące pas ramienny, nowe zapięcia na pasach ramiennych pozwalają na płynną regulację długości szelek. W dużo łatwiejszy sposób możemy szelki zarówno skracać, jak i wydłużać, mając nawet dziecko w nosidełku. Druga zmiana to zastąpienie gumek do podtrzymywania nadmiaru taśm specjalnymi zapinkami.